No, czyli bliżej ciebie się zrespiła. Ona nieraz się w tym miejscu respi, gdzie ja jestem. No i się zrespiła w tym miejscu, gdzie ja jestem.
Wait, isn't that a Nargacuga? It's never been spotted in the New World before. Sure, the monster's dangerous, but we ought to do a little bit of research.
Siema.
For science. Yeah, you've mounted the monster.
Jaką ma ładną sierść w ogóle.
Now's your chance to topple it.
No dojebana, w ogóle jest śliczna. Kurde, gdzie jest mój Demon Powder?
Okay, it's down. Now's your chance to get in there and tear it up.
Idę na ogon, jak to. Bo warto jej ten ogon obciąć. Nie może już rage mode. Co, nie rykniesz? Nie przywitasz się z nami?
Ja bym
Czekam, aż ktoś zripuje. Tą muzykę zripuje z tego.
No.
Z tej bety.
Ja bym stąd wyszedł w ogóle.
Bo Tigrexa Czemu? Tu jest wow!
To jest woda, fajnie, no.
Plum plum. A jak tam FPS-y?
Spadają.
No widzisz. No tak myślałem, że przy wodzie może być kiepsko. No ja mam stabilnie. Osłabiam mu ogon. Jej, jemu, nie wiem, wszystko mi jedno. Fajne ma łuski pod tym futrem.
Mhm.
I teraz mamy obaj broń montującą, to możemy fajnie mounta nabijać. Bang.
Aj, no serio? <laughs> Ryba mnie zrzuciła z tego.
Gadał? Wiedziałem.
Ryba mnie kurde zrzuciła.
Potrafią się dać we znaki. Bang.
Dobra, paraliż?
Ty?
Tak.
Możesz mówić, jak zaczynasz paraliżować, bo ja się wtedy, wiesz, mogę przygotować.
Znaczy, nie wiedziałem, że tak wcześnie wejdzie, nie?
Ale akurat tak byłem w dobrej pozycji byłem, że tak powiem. O kurde, myślałem, dobra, zwaliłem. Rage mode.
Krzyk ten sam. Szczerze, nawet go chyba nie remasterowali. Tak dokładnie tak samo jak w genie brzmi.
No Tigrex ma tak samo. No ale to ja wolę to 100 razy bardziej niż na przykład to, co Rathalosowi zrobili.
No.
Rathalos ma teraz okropny ten ryk. Kiedyś miał 100 razy lepszy.
No.
Ten ryk co ma teraz...
Ale patrzę, trochę mało miejsca tutaj w tym miejscu dla niego, żeby sobie poskakał.
No to chyba dobrze dla nas, że mamy go cały czas przy dupie. Dobra, muszę się uleczyć, bo zaraz będę na hita. Jakoś... Muszę się stąd wydostać. Kurde, nie mam shortcutów, denerwuję to. Zostaw. O, co ja zrobiłem? God damn it, spinaj się! Fucking hell!
Hey, these shrubs look like the perfect place to hide.
Tu, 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 tu.
How goes the exploring? Try to piece together the monster's trail, then let the scout fly show you the way.
O! Tam nam jeszcze nie uciekł. Patrz, jak pitnął.
No to jazda, ale szybko się zapierdziela.
A, bo my... Dobra, ucieka, zawsze tam ucieka, tylko jakoś nie z tego miejsca. Ja sobie naostrzę, bo i tak się nam nigdzie nie spieszy, a wolę być w pełni ostrości. Oj, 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 oj. Kurde, Aptonoth, weź mi z drogi. Ja nie chcę zrzędzić, ale pamiętaj, że jak chcemy jej obciąć ogon, to musimy bić w czubek.
No. U. Znaczy no w ten taki... Co te futerko tak ten...
No w czubek ogona to. Mhm. Bo wczoraj chłopaki bili po całym ogonie i się denerwowali, czemu nie może odpaść.
Futerko śmieszne. No nie, bo to tak nie działa.
O, to proszę, jakie manewry wykonuje. Mój błąd. Ewidentnie mój błąd.
Teraz pułapka kolejna. Patrzę, się rozłożyła. Jep. Jep. Dalej stoi.
Co to było?
Poprawiamy.
To katuj jej tamten ogon. W sumie ja też powinienem, ale dobra, już jestem przy głowie, to się nie będę wygłupiał. Jagrasy mnie oblazły, odejdźcie. Co tu leszy idzie?
Page? Mhm.
Pułapka w ogóle jest.
Pułapka?
No, patrz.
Aha. O Jezu.
Slinger?
Nie wiem, czemu zrozumiałem, że powiedzieć niger.
Nie, Slinger.
Nie wiem.
Znaczy, że pody tam wypadły z niego.
O, uważaj, bo on chyba drugi raz to zrobi. Nie. Okej. No kurde, przestań mi nad tarczą wszystkim.
Zaraz.
Aha, zakłada bleedinga przez tarczę rozłożoną.
Co ty gadasz?
Ciekawe rozwiązanie.
Fajnie.
No tak, Tigrex zakłada ten Ice Blade przez tarczę rozłożoną. Kurde, no.
Wow! Podwójny ten ma! Obrót. W jedną i w drugą stronę robi.
No, na rage'u. A to widziałeś? Najpierw robi ten przytup, a potem takiego somersaulta w powietrzu. No pewnie, Alucard. Siebie lecz, a mnie miej w dupie. Normalne. Muszę się niestety na chwilę oddalić.
Powiem ci, że świetnie mi się z nią leje.
Wszystkim chyba do tej pory wszyscy mówili, że jest chyba.
Dlaczego? Bo może dlatego też, że znam ataki. I wiem, jak się ruszać z ten.
Ale w ogóle ma uczciwe po prostu hitboxy, nie tak Tigrex, że cię powietrzem uderzy.
No.
Uwaga. Przygotuj się, bo może zrobić drugi raz.
Ogonek. Chyba na rage'u prędzej, nie?
A nie jest na rage'u?
Nie.
Już jest na rage'u. A dobra, już nie jest. Nie, przedtem była i też nie. O, też była na rage'u i...
Kurde, chciałem go odwrócić i wpierdzielić na drzewo, ale nie wiem, czy się uda.
Wiesz, co mi teraz zrobił? To już było trochę dziwne.
Szkoda, że się zatrzymał przy...
Strzelił tymi nożykami twoimi, one się wbiły w ziemię, ja po nich przebiegłem i dostałem bleeding.
No.
Taki trochę ninja tactics.
Target is proving to be elusive. Take a good look at the wildlife map.
Kurde, skacze i skacze.
Attention to your scout flies, too.
Wczoraj tak nie skakała.
Ale to ja czy Narga? <laughs>
Narga. Ty masz skakać, taka jest twoja rola. I patrz, no nie mogę... Ani jednego... No teraz.
No, w końcu. Serio? I klakson mi się nie odpalił? Jare, jare, dadzę. O nie! Kurde, jak pierzcha, jak pająk.
Fajna nowa... Fajna nowa nutka, jak się biegnie za nim.
W ogóle ta jej nuta jest fajna.
Wow. Wiesz, jak masz sobie Rocksteady Mantle, to nawet jak jest potwór wkurzony, to nie zrzucicie?
Mhm, no super armor, nie?
To jest spoko.
Znowu ucieka? No to mnie w Worldzie trochę irytuje, że tak zwiewają, trzeba za nim biegać.
Ja wsiadam na monta i jadę.
Już chyba będziemy kończyć.
Okej.
Kurde.
Patrz, jak żem to zrobił! <laughs> Ale żem wyczaił.
Kurde, zaśmiałem się teraz jak taki NPC Judgmenta.
Jak co?
No ta gra nowa od twórców Yakuzy, Judgment. I tam masz cutscenki, to oni nie gadają, tylko takie dźwięki właśnie wydają. I taki sam śmiech miałeś jak ten NPC. O, zapomniałem. Fucking hell. Mój błąd. Uważaj, bo tam jest ta kałuża poisona.
Spoko, na sam środek nie wlazłem. Po ogonku.
<laughs> Ale tutaj nie ma tego czegoś, co było w innych częściach.
I mantla.
Bo w innych częściach najpierw musiałeś jej zranić ogon, nie?
Okay, let's
Mhm.
A dopiero potem mogłeś odciąć.
take those parts you carved back to base and use them to upgrade your gear or craft something new.
Co, wyleciał ci Nargacuga Mantle?
Chciałbyś.
No mi wyleciał ten, Tigrex Mantle.
Nie no.
Nie, ogonek.
Szkoda, że to do pełnej gry nie przechodzi.
Ty weź i patrz, czy w tamtej lokacji było te drzewo tutaj zawsze. Bo mi się wydaje, że go nie było.
Które drzewo? Które drzewo?
Tu jest drzewo, w którym się można ukryć. Tak jak na Coral Highlands. Jak w tym, patrz, tu.
Nie było, nie było.
No właśnie mówię. Nie, mi się wydaje, że to są pewne zmiany wprowadzone i tak samo jeden korytarz, który odchodzi od tej tam środka mapy, gdzie jest ta, gdzie grasy są, nie? To tam w tamtym...
A widzę, że on śpi w różnych miejscach. Nie ma jakiegoś gniazda.
No nie, dobra.
Jak alkoholik, gdzie mu się chce spać, tam śpi. Masz jeszcze pułapki?
No.
No to ja detonuję, a ty... Powiem ci, już to możesz podkładać. No.
O nie, teraz to wyskoczy.
Mhm.
Teraz to wyskoczy. Wyskakuje?
Nie wiadomo, ta mechanika jeszcze...
Nie wyskakuje.
Ale ta mechanika może nie być jeszcze w grze. Tak samo jak to, że najpierw trzeba ogon zranić, a potem odciąć dopiero. Może nie chcieli grać ten... O, 15 minut.
You took down a Nargacuga?
Nice.
Amazing! Now let's go after our target.
Fajna, ładna.
Your stamina cap has dropped. Eat some warm blood steak to restore it to max.
Nargacuga Hardfang. Nargacuga Shard. No i tyle.
Dobra, ja sobie to zszeruję. Może wrzucę na YouTube'a. Tako.